Implanty dobiera się zawsze w zależności od wymiarów klatki piersiowej pacjentki i jej oczekiwań. Trzeba pamiętać o tym, że sam efekt powiększenia piersi jest wypadkową trzech wymiarów implantu, ale też wypadkową wielkości klatki piersiowej, wielkości gruczołu piersiowego pacjentki. Dlatego też może być tak, że u jednej drobnej pacjentki implant mniejszy będzie dawał podobny efekt powiększenia, jak u pacjentki z większą klatką piersiową implant większy. Pacjentki często w internecie szukają zdjęć pozabiegowych i przychodzą do lekarza z życzeniem, żeby zastosować konkretny implant. Dlatego, że, cytuję, taki implant u innej pacjentki wygląda dobrze i one chcą mieć takie właśnie piersi. Natomiast ostrzegam tutaj pacjentki, że to wszystko nie jest takie proste, ponieważ wymiary klatki piersiowej pomiędzy pacjentkami mogą się różnić, więc ten implant, który był zastosowany u innej osoby i spowodował dobry, korzystny efekt, wcale nie musi po zastosowaniu u nas wywołać takiego samego efektu estetycznego. Więc ważne jest tutaj doświadczenie lekarza i pomoc w dobraniu implantu, tak żeby właśnie ten efekt pożądany uzyskać. My często prosimy pacjentki, żeby nam pokazały zdjęcia na przykład piersi, które im się podobają i staramy się w miarę możliwości dobrać taki implant, żeby osiągnąć zbliżony efekt, bo musimy mieć świadomość tego, że osiągnięcie dokładnie takiego efektu, jaki jest u innej pacjentki po zabiegu, jest prawie niemożliwe. Natomiast na podstawie naszej wiedzy, doświadczenia możemy w wielu przypadkach tak dobrać implanty, żeby osiągnąć efekty zbliżone do tego, czego oczekuje pacjent. Staram się w rozmowach z moimi pacjentkami unikać odpowiedzi na pytanie, które implanty są lepsze. Staram się zawsze zapytać pacjentki o to, jakiego efektu pani by sobie życzyła, jaki efekt chcielibyśmy uzyskać. I dopiero na tej podstawie zalecam dobór implantów, jak również ich rodzaj. Czy mają być to implanty okrągłe, czy anatomiczne i dlaczego. Są takie pacjentki, u których zastosowanie implantów okrągłych daje bardziej korzystny efekt.
Są też takie pacjentki, u których lepiej zastosować implanty anatomiczne. Każdy implant ma swoje wady i zalety. Implant anatomiczny nadaje się świetnie u pacjentek, które mają małe piersi i które by chciały uzyskać naturalny efekt. W większości przypadków daje się właśnie to osiągnąć implantami anatomicznymi. Natomiast w przypadku pacjentek, które mają ładny kształt piersi, mają średniej wielkości na przykład gruczoły sutkowe i chciałyby uzyskać tylko ich powiększenie, czyli można tutaj powiedzieć u pacjentek, którym brakuje objętości, często zastosowanie implantów okrągłych jest lepszym wyborem. U niektórych pacjentek, które są po ciąży, po karmieniu, gdzie skóra jest trochę rozciągnięta, też może lepszym wyborem być zastosowanie implantów okrągłych, ze względu na to, że implant anatomiczny zastosowany u takiej pacjentki może na przykład z czasem się przekręcić. I wtedy będzie trzeba wykonywać operację korygującą, dlatego że implant anatomiczny charakteryzuje się tym, że musi być umieszczony w konkretnym położeniu, dlatego że ma różne wymiary trójwymiarowe, natomiast implant okrągły nie ma tych wad, czyli nawet jeżeli się zrotuje, to nie ma to wpływu na wygląd ostateczny piersi po zabiegu. Rozmiar implantu zależy od wymiarów pacjentki. Trzeba pamiętać o tym, że implant każdy ma trzy wymiary: wysokość, szerokość i grubość. Mówimy tutaj fachowo projekcja, to jest grubość implantu. I tak naprawdę wielkość piersi po zabiegu, tą, którą uzyskujemy, jest głównie zależna od projekcji implantu. Pozostałe trzy wymiary również wpływają na wielkość, ale w mniejszym stopniu. Więc tutaj ważne jest, aby dobrać implant do konkretnego gruczołu i do wymiarów klatki piersiowej pacjentki. Więc u pacjentek z większą klatką piersiową, o wyższym wzroście będą zastosowane implanty większe. Natomiast u pacjentek drobniejszych będziemy stosować mniejsze implanty ze względu na to, że na ostateczną objętość takiego implantu mają wpływ trzy wymiary, a nie tylko jeden.
Większość implantów, a przynajmniej te implanty, które my stosujemy, mają dożywotnią gwarancję, więc nic się z nimi nie dzieje podczas normalnego funkcjonowania, podczas życia pacjentki. To, że wymieniamy implanty, najczęściej wynika z tego, że o ile sam implant się nie zmienia, to organizm ludzki się starzeje i pacjentka ze względów estetycznych może po pewnym czasie wymagać wymiany implantu na implanty inne, o innym kształcie, po to, żeby przywrócić estetyczny wygląd, czy taki, jaki by chciała, pożądany wygląd biustu. Natomiast z powodów samej struktury czy właściwości implantu nie ma obecnie powodu, żeby je wymieniać. W naszej klinice staramy się używać implantów tylko najbardziej renomowanych firm, najbardziej renomowanych producentów. Kierujemy się tutaj przede wszystkim zasadą długości przebywania takiej firmy na rynku, jak również analizujemy publikacje, badania, które taka firma ma na temat stosowania ich implantów u pacjentów. Unikamy firm nowych na rynku, które oferują implanty po promocyjnych cenach. Wolimy sprawdzonych dostawców, którzy po pierwsze mają sprawdzoną technologię, po drugie mają badania, które wskazują, że przez wiele lat stosowania ich implanty były bezpieczne. Jak również ważne jest dla nas, żeby implanty miały tak zwaną dożywotnią gwarancję. Implanty, które my zamawiamy od naszych producentów, charakteryzuje się właśnie taką dożywotnią gwarancją. Więc w przypadku, kiedy cokolwiek by się z samym implantem działo, pacjentka ma zapewnioną wymianę takiego implantu bezpłatnie. Przeprowadzając operację powiększenia piersi, staramy się, żeby w miarę możliwości implant nie był wyczuwalny. Trzeba tutaj pamiętać, że ma znaczenie przede wszystkim budowa ciała pacjentki, czyli jeżeli mamy osoby szczuplejsze, wtedy taki implant, szczególnie przy dużym powiększeniu piersi, może być bardziej wyczuwalny. Natomiast możemy tą wyczuwalność zmniejszyć, zarówno dobierając odpowiedni rodzaj implantu, jak też stosując odpowiednią technikę zabiegową. Często wszczepienie implantu pod mięsień, gdzie uzyskujemy dodatkową warstwę tkanki, sprawia, że taki implant staje się mniej wyczuwalny.
Natomiast trzeba pamiętać, że często trudno jest zamaskować na przykład boczne krawędzie implantu, szczególnie u pacjentek szczupłych i szczególnie w przypadku większych implantów, jeżeli pacjentka życzy sobie większego powiększenia. Wtedy implant, szczególnie pod pachą czy w dolnym biegunie, może być bardziej wyczuwalny. Trzeba też pamiętać, że implant może z czasem powodować coś, co nazywamy zanikiem z ucisku, czyli tkanka, która wcześniej pokrywała implant, może ulec częściowemu zanikowi i po iluś latach po powiększeniu piersi implant może się stać bardziej wyczuwalny. Trzeba pamiętać o tym, że każda metoda chirurgiczna ma swoje wady i zalety. Wśród chirurgów są zwolennicy wszczepiania implantów pod mięsień, są też zwolennicy wszczepiania implantów pod gruczoł. Metoda wszczepiania pod mięsień jest metodą częściej stosowaną i w większości bardziej preferowaną u pacjentów. Natomiast trzeba pamiętać o tym, że wiąże się ona z większym ryzykiem przede wszystkim krwawienia, natomiast wiąże się też z większymi dolegliwościami bólowymi po zabiegu i dłuższą rekonwalescencją. Natomiast często w przypadku szczególnie osób szczuplejszych z drobniejszą budową ciała lepsze efekty uzyskujemy wszczepiając implanty pod mięsień. U osób, które mają dobrze rozwinięte gruczoły piersiowe, które oczekują niewielkiego powiększenia, którym brakuje objętości oraz u niektórych pacjentek, które są po porodach, po ciążach, często lepszym rozwiązaniem jest wszczepienie implantów pod gruczoł. Implant jest bardzo mocną strukturą. Składa się z żelu silikonowego najczęściej. Mogą być też implanty wypełniane solą fizjologiczną, ale w Europie najczęściej używa się implantów wypełnionych żelem silikonowym. I ten żel silikonowy jest otoczony bardzo grubą, taką specjalną powłoką z silikonu, która dodatkowo ma taki specjalną teksturę, która ma ograniczać czy poprawiać biokompatybilność implantu. Jest to struktura bardzo mocna i potrzeba naprawdę dużej siły, żeby taką powłokę uszkodzić. W zasadzie tępy uraz, jeżeli by do niego doszło, musiałby pacjentce również połamać żebra. Więc jest to naprawdę duża siła, która byłaby potrzebna do pęknięcia takiego implantu.
Natomiast nie trudno sobie wyobrazić na przykład, że może dojść do przebicia takiego implantu w wyniku na przykład urazu tkanki piersiowej, klatki piersiowej czymś ostrym, czyli tak zwanego urazu penetrującego. Wtedy oczywiście trzeba by taki implant wymienić. Każdy z takich implantów, czy to wypełnianych solą fizjologiczną, czy silikonem, ma swoje wady i zalety. W Europie w zasadzie nie używa się implantów wypełnianych solą poza niektórymi szczególnymi wskazaniami, na przykład pacjentek po rekonstrukcji piersi, gdzie używamy tak zwanych ekspanderoprotez, czyli implantów, które są wypełniane solą fizjologiczną po to, żeby sterować objętością piersi i w ten sposób uzyskać pożądaną symetrię obu piersi po zabiegu rekonstrukcji. Natomiast w przypadku powiększenia piersi w Europie głównie stosujemy implanty wypełniane żelem silikonowym. Są to implanty bardzo bezpieczne, dające bardzo dobry efekt estetyczny. I jeżeli chodzi też o trwałość tych implantów i ich pewność tego efektu pozabiegowego, to implanty wypełniane silikonem tutaj wydają się mieć przewagę nad implantami solnymi. Implanty solne mogą w przebiegu jakby czasu, procesu stawać się nieszczelne, czyli ta sól fizjologiczna może po pewnym czasie z nich uciekać, dlatego że jest tam taki mechanizm zastawkowy, który polega na tym, że taki implant po włożeniu do organizmu jest dopiero wypełniany solą, więc te mechanizmy zastawkowe nie są aż tak pewne i mogą ulegać po pewnym czasie po prostu przeciekowi i wtedy taki implant trzeba wymieniać. Więc w moim przekonaniu implanty silikonowe są bezpieczne i dają bardziej przewidywalny i trwały efekt w porównaniu do implantów solnych, aczkolwiek implanty wypełniane solą można zastosować w pewnych szczególnych przypadkach. Generalnie powiększanie piersi za pomocą implantów jest zabiegiem bardzo bezpiecznym. Natomiast jak każda procedura chirurgiczna, tak też i ta procedura może się wiązać z wystąpieniem pewnych powikłań. Te powikłania możemy podzielić na wczesne, jak i późne. Wczesne powikłania zwykle są związane nie z samą operacją włożenia implantu, ale są spowodowane typowymi powikłaniami, które się mogą zdarzyć przy każdym zabiegu chirurgicznym. Możemy tutaj wymienić takie powikłania jak krwiak, infekcja, rozejście się rany. Te wszystkie powikłania, jeżeli odpowiednio wcześnie je zauważymy, zwykle można je wyeliminować i nie są jakimś wielkim, szczególnym problemem, aczkolwiek powstanie na przykład krwiaka wymaga zwykle natychmiastowej ponownej operacji. Infekcja, jeżeli leczenie antybiotykiem jest nieskuteczne, może wymagać usunięcia implantu, więc trzeba pamiętać o tym, że nie zawsze te wczesne powikłania kończą się szczęśliwie. Czasami trzeba po prostu pacjenta operować kilkakrotnie po wystąpieniu takiego powikłania. Innym rodzajem powikłań są powikłania specyficzne dla użycia implantu, czyli dla wszczepienia ciała obcego do organizmu. Może tutaj być to związane z nieprzestrzeganiem na przykład zaleceń pooperacyjnych przez pacjentkę. Może dojść na przykład wtedy do przekręcenia się implantu anatomicznego, co może wymagać kolejnej operacji korygującej. U części pacjentek też występuje rodzaj odczynu na implant, który wiąże się z powstaniem twardej torebki łącznotkankowej wokół implantu jako reakcji na ciało obce. Powstanie takiej torebki jest problematyczne często, dlatego że powoduje zniekształcenie piersi. I wtedy wymagana jest kolejna operacja, żeby ten efekt niepożądany skorygować. Często jest wymagana wymiana implantu na inny, bądź w ogóle zrezygnowanie z implantów, jeżeli problem u pacjentki powraca. Ostatnimi czasy też zdiagnozowano pewną chorobę nowotworową, która jest specyficznie, czy wydaje się, że jest specyficznie związana z implantami piersi. Mówię tutaj o chłoniaku wielkokomórkowym, który jest w tej chwili badany i wydaje się, że ta choroba jest związana właśnie u niektórych pacjentów z zabiegiem wszczepienia implantów. Na chwilę obecną odsetek tych chłoniaków w ogólnej populacji pacjentek, które się poddały zabiegom powiększania piersi, jest bardzo, bardzo niewielki, poniżej 1% można powiedzieć. Natomiast jest to w tej chwili przedmiotem szczegółowych badań, więc trzeba o tym wszystkim pamiętać. Każdy pacjent dostaje od nas w zgodzie zalecenia, każdy dostaje też przewidywane i możliwe do wystąpienia skutki uboczne, w tym też te skutki, które są specyficzne dla zabiegu powiększania piersi implantami.